Jeśli chodzi o literalne brzmienie umowy spółki, to ono jest tutaj bezdyskusyjne, natomiast nie ma wątpliwości, w tym gronie nikt tego nie kwestionuje, że nie możemy się oprzeć wyłącznie na literalnym brzmieniu, tym bardziej, że istniała tutaj na początku wyraźna praktyka i tego też nikt nie kwestionuje, myślę, ja również. Problem jednak polega na tym, tutaj osobiście nie, wcale nie, nie, nie chcę powiedzieć tego w ten sposób, że absolutnie jestem przywiązany do swojego stanowiska. Natomiast problem oczywiście, zaraz jeszcze przejdziemy do wyroku, prawda, bo to jest jeszcze kwestia wyroku. Problem oczywiście jest graniczny, ponieważ na co sąd w pierwszym wyroku, tak ja bym nazwał, tym z grudnia, nie pamiętam w tej chwili sygnatury, naszym zdaniem nie zwrócił uwagi, ale był to wyrok zaoczny, myśmy nie, nie, nie mieli za, za wielkich możliwości jako spółka tutaj już na poziomie apelacji zaingerować. Problem, problem polega na tym, że sąd nie zwrócił uwagi na to, że tutaj jednak doszło do pewnej zmiany, istotnej zmiany okoliczności, ponieważ no, dziewięciu wspólników, a trzech to jest jednak zupełnie inna sytuacja. W tej chwili mamy sytuację, w której jeden wyrok już prawomocny jest wyrokiem, w którym sąd zajął stanowisko, iż każdy z wspólników powinien mieć po jednym członku Rady Nadzorczej. Natomiast drugi wyrok nie jest jeszcze prawomocny i tutaj, jak już zapowiedziałem, spółka będzie wnosić apelację. Tak na dobrą sprawę, w pełni, bo oczywiście będziemy mieli tutaj różne na ten temat poglądy, w pełni, że tak powiem, jasna będzie sytuacja po wyroku sądu apelacyjnego. Nie ma dla mnie natomiast wątpliwości i to jest, mówię to w najgłębszym swoim przekonaniu, że ideałem by było, może dzisiaj się uda go osiągnąć, osiągnięcie po prostu porozumienia wspólników co do e, przyszłości, bo to jest stan idealny. Powiem szczerze, że e, ja znam wiele spółek komunalnych, jeżeli mogę sobie na takie już półprywatne e, oceny pozwolić i, i z taką napiętą sytuacją, częściowo zrozumiałą oczywiście, bo tu chodzi o dużą inwestycję, spotkałem się po raz, po raz pierwszy.
Co nie bywa niestety też nie. Cieszę się, że pan mecenas y, zgadza się akurat z treścią wyroku sądu, bo po raz pierwszy to wyraźnie usłyszałem, że zdaniem sądu w sposób jednoznaczny y, tak jest uzasadnienie wyroku.
Ja zawsze zgadzam się z wyrokiem sądu.
No, no, no cieszę się, że zostało to powiedziane, panie mecenasie, ja to powiedziałem akurat, bo po raz pierwszy, ale może, może dokończę, dobrze, dobrze, dokończę, jeśli mogę.
Tak. Panie wójcie, zawsze to mówiłem. Po jednym nie musi oznaczać wyłącznie po jednym, ale to za
W każdym razie cieszę się, że po raz pierwszy zostało to wyraźnie wypowiedziane. Ja to przeczytałem dawno i dawno na to zwracałem uwagę, chociaż powiem szczerze, nie widziałem tutaj specjalnie akceptacji ani potwierdzenia takiego stanu Rzeczy, że jeszcze raz podkreślam, Rada Nadzorcza winna składać się, winna mieć, czy w Radzie Nadzorczej każdy przedstawiciel, każdy udziałowiec powinien mieć jednego przedstawiciela. To zostało wyraźnie w wyroku napisane, ja zresztą mam ten wyrok przy sobie i służę, i służę cytatami.
Dlatego nikt nie kwestionuje.
No teraz pytanie, w, taki, w takim stanie rzeczy co dalej? No bo w tej kwestii mieliśmy już, sąd powiedzmy wypowiedział się czterokrotnie, będzie się wypowiadał, rozumiem, skoro została złożona apelacja po raz piąty. No śmiem twierdzić, przypuszczać, oczywiście nie mogę prorokować, jaki będzie wyrok sądu, jakie będzie postanowienie sądu, że yy, tego typu rozstrzygnięcie pewnie nastąpi po raz piąty. No i pytanie, czy my jako spółka zechcemy się podporządkować temu, co sąd orzeknie tak naprawdę, bo wydaje mi się to oczywiste. Wydaje mi się, że, że wyroki sądu i uzasadnienia winny być przez udziałowców i przez spółkę generalnie rzecz biorąc respektowane.
No ale nie wiem, jaki ten wyrok będzie jeszcze.
No oczywiście, ale ja mówię o, czter, o czterech y, sytuacjach, w których ten wyrok już zapadł, prawda? Y, dlatego śmiem, śmiem twierdzić w czterech przypadkach, ponieważ były y, dwie sprawy. Jedna została zakończona definitywnie. To uzasadnienie, na które także pan się powołuje, y, dotyczy i odnosi się nie tylko do kwestii uchwał konkretnych, które zapadały, ale także do sytuacji prawnej spółki, o czym ja chociażby na ostatnim walnym parokrotnie mówiłem i podkreślałem. Dlatego nie sądzę, aby sąd nagle zmienił swoje podejście do sytuacji prawnej. Chociaż mogę się mylić, oczywiście musimy niewątpliwie zaczekać na, na, na wyniki, prawda, rozstrzygnięcia kolejnego. No pytanie, co dalej? Jeśli to rozstrzygnięcie będzie takie jak dotychczas.
Nie chciałbym wdawać się w polemikę jako prezes tej spółki, tylko jest pytanie, jak ma wyglądać. W związku z tym ja bym oczekiwał, żeby pan złożył propozycję, a nie domniemanie dlaczego, co i jak.
Oczywiście.
Bo na tym to polega. Jeżeli mówimy o finansach, to też trzeba powiedzieć tak, że to nie jest prawdą, co pan mówi, że jak była stara rada, to wszystko finanse było dobrze.
Już to robię.
Proszę pamiętać, że jak była stara rada, to jeszcze nie płaciła żadnych faktur yy, bieżących dotyczących kontraktu. Kontrakt był, zaczął być płacony dopiero rok temu budżecie.
Rada nie płaci faktur, panie, panie prezesie.
Ale nie, no bo do, nawiązywanie przez pana do tego, że jak była stara rada, to wszystko było zgodnie w
No tak się
Ja mówię o
finansach.
nie składa, że
problemach, które się rozpoczęły, ale takie są fakty,
Proszę.
tak raczej są no, takie fakty, to się przekazuje.
panie prezesie. No takie są fakty. Ja po prostu mówię o faktach, nie mówię o gdybaniu. A jeśli chodzi o moją propozycję, oczywiście, bazując na dotychczasowych rozstrzygnięciach sądu, bazując na uzasadnieniu Jednym, drugim do wyroków sądu, oczywiście wnioskuję i po raz kolejny, bo przecież doskonale myślę, że moje stanowisko jest w tej kwestii znane, o to, aby Rada Nadzorcza liczyła trzy osoby po jednym przedstawicielu z każdej gminy. Jest to dla mnie oczywiste, jednoznaczne i, i taka jest jednoznaczna treść tego uzasadnienia i, i dlatego ja się opierając już nie na tym, co ja chcę, chociaż moje życzenia jako przedstawiciela gminy, nie jako osoby z imienia nazwiska, który ma interesy swojej gminy reprezentować, stanowisko jest jednoznaczne. Tak po prostu winno być, bo tak nam nakazuje sąd i my jesteśmy obowiązani to postanowienie respektować. Ja powiem szczerze, cieszę się, że doszło w ogóle do dyskusji na temat sytuacji prawnej w przedsiębiorstwie, ponieważ moim zdaniem do tej dyskusji powinno dojść dużo wcześniej tak naprawdę, bo przecież wyrok sądu, uzasadnienie tego wyroku to jest siedemnastego grudnia roku ubiegłego. Dziś mamy październik.
Nie, siedemnastego grudnia to był wyrok nieprawomocny, panie wójcie.
Dobrze, to, ale to było uzasadnienie przynajmniej, które, które było na tyle jednoznaczne, które było na tyle jednoznaczne, że dawało już podstawy do przynajmniej dyskusji.
Nieprawomocny. Żaden nieprawomocny wyrok.
Ale panie, panie, panie wójcie, ale mecenas mówi nieprawomocny. To nie ma co dywagować na, na temat orzeczenia.
Dobrze, dobrze, no to, no to w momencie, no to w momencie stało się
Siódmego kwietnia stało się prawomocne.
siódmego kwietnia, tak jest.
prawomocne siódmego kwietnia. Niech będzie siódmego kwietnia w takim razie. Dziś jesteśmy w dniu dwunastego października. Mamy pół roku za sobą, ponad, zmarnowanego czasu.
Propozycja jest pana następująca, żeby rada liczyła trzech członków i każdy, żeby reprezentował jedną gminę.
Oczywiście. Tak, jeśli można, panie prezesie, tylko...
Z jakim udziałem każdy?
No to przecież powiedziałem Radzie, skoro Rada Nadzorcza, no jeśli chyba, no dotychczasowym układzie.
Jednego głosu ważnego czy udziałem? A są inne możliwości? Proszę?
Przecież...
Są. Są możliwości.
Tak, panie prezesie, wracamy, wracamy.
Nie, nie, no rozmawiamy, pytamy, ja pana pytam.
Moja propozycja jest taka, abyśmy wrócili do sytuacji wyjściowej sprzed, sprzed e, uchylenia tychże uchwał.
Jeśli, jeśli mogę jeszcze, panie wójcie, przepraszam, że się wtrącam słowo. E, y, jeśli chodzi o uzasadnienie wyroku, na który państwo się powołujecie, nie można go czytać literalnie, bo literalnie on jest też byłby sprzeczny z umową spółki, ponieważ jeżeli przyjąć, jeżeli, ale proszę mi dać dokończyć, jeżeli przyjąć, tak jak państwo uważacie, że tylko po jednym, no to w takim razie po dwóch już nie.
A gdzie to jest napisane, przepraszam?
E, prawda?
Mhm. Owszem, tak, prawda. Ja zacytuję.
To, taką, to taki, takiej wykładni nie da się moim zdaniem przyjąć, biorąc pod uwagę umowę spółki.
Cy, cytat, panie mecenasie, cytat sądu, bo jeśli pan mówi, że, że yy, jest...
No tak, ja, zna, ja znam, ja znam, ja znam.
A proszę zacytować umowę spółki w tym punkcie.
Dobrze.
Panie prezesie, ja nie jestem od interpretacji umowy spółki. Interpre...
Nie, nie.
Ale przepraszam, proszę mi nie przerywać.
To nie trzeba, to nie trzeba.
Nie, nie. Ja też chętnie zacytuję, ja znam na pamięć treść tej umowy, ale ja nie jestem od tego, aby cytować, tylko sąd się odnosi do umowy spółki.
Zacytować, jeżeli pan prezes chce.
I myślę, że proszę się do tego odnosić, bo ja mogę się akurat na tym nie znać, ale myślę, że sąd jest tutaj właściwą instytucją, aby się w tej kwestii wypowiedzieć.
Do tego się odnosimy, do tego się odnosimy.
Ostatecznie podzielić musi sąd okręgowy pogląd strony powodowej i przyjąć, że zgodnym zamiarem stron przy kształtowaniu umowy było przyjęcie zasady, iż każdy wspólnik ma jednego, jednego przedstawiciela w Radzie Nadzorczej.
Pełna zgoda.
To jest sformułowanie z uzasadnienia.
Pełna zgoda, ale to nie znaczy, że nie może mieć po dwóch.
Przepraszam.
Absolutnie, panie wójcie.
Panie mecenasie, ja, ja nie kwestionuję, ja cytuję.
Na litość boską. Nie no, to, to...
Po prostu ja się nie chcę wypowiadać we własnym imieniu, ponieważ ja nie, nie czuję się osobą biegłą, biegłą w prawie, ja po prostu cytuję y, uzasadnienie sądu do wyroku.
No, jasne. Nie, jasne, panie wójcie, rozmawiamy, po prostu rozmawiamy. Po prostu rozmawiamy. Mhm. Pani mecenas, czy jeżeli mogę, jeżeli mogę... Yy, tak?
Miecznikowskiego jednoznacznie przy liczbie wspólników trzech, każdy ma po jednym przedstawicielu.
Czyli jednoznacznie uważa pani, że po dwóch, po dwóch każdy nie może być.
Tak uważam, ja, panie mecenasie, wbrew pięknym deklaracjom, ja uważam, że wyroki, abstrahując od tego, czy się komuś podobają, czy nie, są wiążące.
Mhm.
Należy je
Nie
I skoro taką
respektować, po prostu.
ma co do, nie mam co do tego wątpliwości.
wykładnię, i skoro taką wykładnię przeprowadził sąd, to nie pozostaje nic innego, jak po prostu się z tym pogodzić. No, nie, dla mnie niedopuszczalne jest w dniu dzisiejszym, ale to jest moja ocena prywatna, dopuszczenie do
Nie mam co do tego wątpliwości.
Ja mam jeszcze jeden cytat.
sytuacji przegłosowania Rady Nadzorczej w składzie pięciu osób.
Panie mecenasie, jeszcze,
Dobrze, jeśli można...
Ja nie będę głosował, pani mecenas.
yy, panie mecenasie, ja mam takie pytanie, czy w obecnym stanie prawnym, pana zdaniem osobistym, Rada Nadzorcza może się składać z pięciu członków, czy, czy to jest niemożliwe w tym?
Proszę na mnie nie patrzeć. Powiedziałbym tak, że z uwagi na, na to, o czym żeśmy rozmawiali, osobiście, osobiście idea, powiedziałbym tak, idealnym rozwiązaniem byłoby dojście do porozumienia, natomiast w tym stanie rzeczy my się nie zgadzamy z wyrokiem, bo odnoszę się teraz do tego wyroku z dwudziestego trzeciego sierpnia, składamy apelację i w tym stanie rzeczy uważam, jest to uprawnione.
A, a, a zapis?
Na zawsze zgoda.
Panie mecenasie, ja nie chcę...
Bo ja nie mam takiej pewności jak pan wójt co do rozstrzygnięcia.
Tak. Ja nie chcę, aby pan dyskutował ze mną, ja tylko chcę, ja tylko chcę, aby pan dyskutował z brzmieniem y, uzasadnienia sądu.
Nie, nie, to, to my rozmawiamy, proszę tak to potraktować.
Sądu podkreślam, nie mojego.
Ja już się wypowiedziałem, ja już się wypowiedziałem, panie wójcie, więcej nie będę nic mówił.
W kwestii, którą pan powiedział, jednoznaczny cytat, <clears throat> nawet dwa cytaty.
Już się wypowiedziałem.
Nie może sąd przyjąć również, że postanowienie o jednym przedstawicielu każdej gminy w Radzie miało znaczenie stworzenia minimalnej reprezentacji każdego wspólnika. A zatem każdy ma co najmniej po jednym przedstawicielu, ale niektórzy mogą mieć większą liczbę przedstawicieli. Literalnie jest to jedna z możliwych interpretacji, jak wskazano wyżej, ale odrzucić, ale odrzucić trzeba ją wobec dotychczasowej praktyki i dokonywanej w tym samym y, dotychczas wykładni umowy.
Znam, znam ten fragment.
Skoro bowiem każda gmina miała dotychczas po jednym przedstawicielu w Radzie, na, w Radzie nakazuje to przyjąć, że taka była przyjęta w umowie zasada i takie było zgodne porozumienie stron co do składu Rady.